Przetestujmy viralowy stanik Victoria's Secret Bombshell Pushup Bra, który obiecuje optyczne powiększenie biustu o dwa rozmiary. Myślę, że każda dziewczyna, która ma mniejsze piersi, miała kiedyś taką myśl, że no ciekawe, jak to by było mieć takie konkretne bimbałki. I ja jak byłam młodsza, to też miałam taką fazę, że często nosiłam push-upy, ale później totalnie mi się to w głowie odwróciło i teraz w ogóle najczęściej albo nie noszę stanika, albo noszę jakieś takie miękkie staniki bez push-upa. Na początku myślałam, że kurczę, może to jest jakaś pomyłka w rozmiarze, bo wydaje się być wielki. Ale kiedy zajrzymy do środka, no to tutaj większość wypełnienia to są po prostu dwie poduchy. Miejsce na pierś właściwą, no to jest gdzieś tutaj, więc no sprawdźmy. <laughs> Nie wiem, czy jesteście na to gotowi. Ja chyba nie byłam. Oto moje nowe big klamoty. What the hell?
Hot new bombshell enters the villa.
Don't call me up. Teraz już wszyscy znamy ten słynny sekret Wiktorii. Natomiast ja nie wiem, czy to jest produkt, który ja chcę mieć w swojej szafie. Mam wrażenie, że to by nie było dobre dla mojej psychiki. Głupio mi też by chyba było przed ludźmi raz się pojawiać z małymi piersiami, raz z takimi wielkimi balonami. Dajcie znać, co wy myślicie.